Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czym naprawdę jest rzeczywistość? Czy świat, który widzisz, istnieje naprawdę, czy może jest jedynie odbiciem czegoś znacznie głębszego? Starożytni mędrcy twierdzili, że cały wszechświat jest umysłem. Dziś poznasz pierwsze prawo hermetyczne, prawo mentalizmu. Zrozum je, a zaczniesz dostrzegać, że nie jesteś tylko częścią świata. Ty jesteś światem, który sam się doświadcza. W starożytnym tekście zwanym Kybalionem zapisano siedem praw rządzących całym istnieniem. Pierwsze z nich brzmi: wszystko jest umysłem, wszechświat jest mentalny. Oznacza to, że cały kosmos, galaktyki, światy, myśli, emocje to przejaw jednego, nieskończonego umysłu, który śni sam siebie. Dla Hermesa Trismegistosa, mistrza mistrzów, rzeczywistość nie była materialna, była mentalna, stworzona z myśli, idei i świadomości. A skoro wszystko jest umysłem, to również ty jesteś jego częścią. A dokładniej, ty jesteś umysłem, który tworzy własny wszechświat. Widzisz, większość ludzi wierzy, że to, co widzą oczami, to prawda, ale oczy nie widzą, one tylko odbierają światło. To umysł nadaje sens, tworząc obraz tego, co uważa za rzeczywistość. To, co nazywasz światem zewnętrznym, jest tylko projekcją twojego wewnętrznego stanu świadomości. Gdy jesteś w chaosie, rzeczywistość staje się chaotyczna. Gdy w tobie panuje spokój, świat nagle staje się spokojny. Wszechświat jest zwierciadłem twojego umysłu i dopóki nie zrozumiesz tej zależności, będziesz żył jak senne odbicie w cudzym śnie. Hermetyczne nauki uczą, że umysł jest źródłem wszelkiej kreacji. Wszystko, co istnieje, każdy dźwięk, forma, myśl najpierw musiało pojawić się jako idea w umysłach Boga i człowieka. Dlatego starożytni mówili, jak na górze, tak i na dole, jak wewnątrz, tak i na zewnątrz. Twoje myśli są ziarnami, które kiełkują w glebie rzeczywistości. Myślisz i wszechświat odpowiada. Nie jesteś więc ofiarą świata, lecz jego współautorem. Jeśli chcesz zmienić rzeczywistość, nie walcz z odbiciem w lustrze, zmień obraz, który je tworzy.
Nawet współczesna fizyka kwantowa zaczyna dotykać tej pradawnej prawdy. Cząstki zachowują się inaczej, gdy są obserwowane. To oznacza, że świadomość, twoja uwaga, wpływa na materię, kształtując świat w czasie rzeczywistym. To, co dawniej było mistyką, dziś zaczyna być nauką. Ale mistrzowie hermetyzmu wiedzieli to od tysięcy lat. Wiedzieli, że wszystko, co istnieje, jest snem Boga i że każdy człowiek jest iskrą tej samej świadomości. Jak więc możesz wykorzystać prawo mentalizmu w swoim życiu? Zacznij obserwować swoje myśli jak twórca, nie jak ofiara. Każda myśl to komenda dla wszechświata. Mów do siebie w sposób, w jaki wszechświat powinien do ciebie mówić. Myśl z poziomu osoby, która już ma to, czego pragnie, bo kiedy zmieniasz swój wewnętrzny świat, świat zewnętrzny nie ma wyboru, musi się dopasować. Jeśli wszechświat jest umysłem, to ty jesteś myślą Boga, która właśnie teraz przypomina sobie, kim naprawdę jest. Zatrzymaj się na chwilę i zadaj sobie pytanie, czy to ja doświadczam rzeczywistości, czy to rzeczywistość doświadcza mnie? Bo gdy to zrozumiesz, zrozumiesz wszystko. A to dopiero początek podróży przez ukryte prawa wszechświata. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.